Wrocław jest przede wszystkim znakomitym ośrodkiem kultury, bogatym w, w bardzo wartościowe zabytki. Jest, jest, jest to miasto wielu teatrów, jest to, jest to, jest to miasto wielu wydarzeń kulturalnych o randze międzynarodowej, jak Wratislavia Cantans, czy widowiska, super widowiska organizowane przez naszą Operę Wrocławską, które ściągają nie tylko wrocławian, ale gości z całej Polski, a nawet z zagranicy. Jest to miasto, miasto, w którym chyba największej, naj, naj, najbardziej efektywne swoje lata wykorzystał Grotowski, czy twórca pantomimy Henryk Tomasz. Jeżeli miasto, Wrocław zostanie miastem kultury polskiej, będzie miało podobny oddźwięk w Europie, w świecie. Wrocław ściągnie do, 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 do nas, do miasta wielu wybitnych twórców kultury europejskiej, nawet światowej. Obecnie, którzy są naprawdę wartościowi, którzy, którzy mają swoją markę, ale myślę nawet tych, którzy dopiero za kilka lat zostaną wykreowani jako wielcy, wiel, jako twórcy. Jest to znakomita promocja przede wszystkim dla miasta, który ma co pokazać. Dlatego, że jesteśmy miastem, stolicą Dolnego Śląska, pięknego regionu, w którym mamy przepiękne kurorty. Zapraszam wrocławian i sympatyków do głosowania na Wrocław.